Witam, z tej strony Rafhart w dzisiejszym odcinku ABC Modelarstwa. Taki początek serii pod tytułem Wystartuj ze mną w konkursie. <laughs> To ma Was zmotywować do budowania modeli, a nie siedzenia i grania na przykład w czołgi. <laughs> Dobra, taki mały żarcik. Wiem, że dużo budujecie. Ja też mam zamiar też dużo budować. I dlatego chciałbym Was zachęcić. Zobaczcie, wrzesień się jeszcze nie zaczął, ale jak się skończy wrzesień, zacznie się październik, 12-13 jest konkurs we Włocławku. I chciałbym Was zmotywować do tego, żeby wziąć udział w tym konkursie, budując jakiś model, a nawet jeśli Wam się nie uda, to zbudować coś, zbudować jakiś fajny model, bo tak jak mówię, jest za pasem wrzesień niedługo i tyle mamy pięknych modeli jeszcze do zbudowania, więc taki dzisiaj motywujący filmik do budowania kolejnych modeli na konkurs. Także mamy cały miesiąc, żeby, no więcej niż miesiąc. Tego jeszcze możemy sobie kupić coś, jeżeli nie mamy, a jeśli mamy, to po prostu wyciągnąć z szafy i coś skończyć, bo naprawdę tych modeli, które tutaj ja mam, tak tutaj pod ręką, to są tylko te modele, które jak gdyby mam pod ręką, które teoretycznie mógłbym zbudować na ten konkurs. A zacznę może od tego, że gdzieś wydobędę regulamin, jakie są klasy, żeby zobaczyć, co w cudzysłowie można powiedzieć, co obstawić, bo mam już na przykład zbudowaną haubicę w 1:72, mam już samolot odrzutowy w 1:72, może teraz zbuduję coś w 4.8, albo znowu coś w 7.2, albo znowu coś w 4.8, nie wiem, zobaczymy. Ale przed konkursem warto zobaczyć jak gdyby co już mamy, jakie modele mamy gotowe, co możemy pokazać, bo często zdarza się tak, że organizatorzy jak gdyby wykluczają możliwość startu dwa razy tym samym modelem. Także to na to też trzeba zwrócić uwagę. Nie jest to jakoś tak super skomplikowane, bo jeśli w poprzednim roku po prostu ktoś zwyciężył, dostał dyplom, został wyróżniony, no to w następnym roku jak gdyby ten model nie może brać już udziału w konkursie, więc to ma też mobilizować nas do budowania kolejnych modeli. Przypominam również a propos budowania modeli, że do końca września trwa konkurs na forum. Tak jak sami chcieliście, do zbudowania coś amerykańskiego. No na przykład to też było amerykańskie, więc <laughs> można to zbudować. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Ja jeszcze modelu nie wybrałem. Zachęcam Was do tego, żeby sobie coś wybrać i próbować bynajmniej zbudować. Czasu, tak jak powiedziałem, jest dosyć dużo.
Na kanale niedługo pojawią się nowości. Firma Arma Hobby zapowiedziała się z Jakiem. Jaka jeszcze nie ma, ale niedługo, niedługo powinien być. Firma IBG zapowiedziała się z P11 w 32 <laughs> i nie tylko, także podejrzewam, że coś z tych nowości może pojawić się niedługo na kanale. Dobra, to by było tyle, bo dawno, dawno już nic nie nagrywałem, więc jak gdyby to by było na tyle. Powtarzam się już, to już za długi, za długi ten odcinek już jest, przepraszam <laughs> bardzo. Dobra, kończę i mam nadzieję, że następny odcinek modelarski będzie już z wybranym modelem, który będę zaczynał budować na konkurs we Włocławku.